Jeszcze niedawno było tutaj zielono, było tu mnóstwo drzew. Ale na szczęście już ich nie ma. Dzisiaj można tu normalnie zaparkować, przejść wzdłuż i w poprzek placu lub usmażyć jajecznicę. Nie jesteśmy przecież pieprzonymi dzikusami, żeby siedzieć w krzakach, prawda? Takich miejsc jest w Polsce coraz więcej. Warszawa, Ząbkowice Śląskie, Łomża, Białystok i dziesiątki innych miast otuliły się betonem. Chcemy nagrodzić tych, dzięki którym żyje nam się cieplej. Dlatego ogłaszamy konkurs o Betonowy Laur. Nagrodę na najlepiej zabetonowane miejsce w Polsce. Betonowy Laur to nagroda za niezłomną walkę z zielenią i wkład w ocieplenie klimatu. Czekamy na zgłoszenia z Twojego miasta. Wrzuć na Twittera lub Instagram zdjęcie betonozy z hasztagiem BetonowyLaur. Nagrodzimy najlepiej zabetonowane miejsce w Polsce. Statuetka czeka!